And if my body makes it out unscathed and safe from broken vows, a promise broken leaves me holding on. I just can't get a hold of why we always hurt the ones we love. Can burning hearts still keep us strong?
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. <sighs> Mogłam się napić przed wyjściem. Tak, ale dzisiaj taki vloguś terenowy. E, idę do cioci na, na pierogi z jagodami. Ale do tego dojdę. E, tak, słuchajcie, wczoraj dostałam od Mimoxa, Mimox, pozdrawiam cię serdecznie, e, dodatek do Euro Truck Simulatora dwa ze Skandynawią. No więc wczoraj sobie pojeździłam, oglądając przy okazji ostatnią już część Harry'ego Pottera. Wiem, że był wczoraj na T V N, słuchajcie, ja nie mam telewizora. Nie mam nawet podpiętej kablówki. Eee, nie oglądam telewizji w ogóle, nie? Zresztą po co, jeżeli mogę to samo oglądać w internecie bez reklam? A nawet jeżeli z reklamami, to <laughs> nie takimi, że pół filmu przeleci. Tak, ale słuchajcie, o czym to ja? O oglądaniu Harry'ego Pottera, tak. No słuchajcie, bo ostatnio tak miałam. I jeszcze raz powiem, no słuchajcie. Ostatnio tak miałam, że oglądałam sobie po nocach Harry'ego Pottera. Tak bardziej dla zaśnięcia, w sensie znam ten film na pamięć już tak bardzo, że sobie po prostu potrafię zasnąć po pięciu minutach oglądania. Więc tak sobie sukcesywnie każdą kolejną część oglądałam i sobie na niej zasypiałam. I co jakiś czas sobie, wiecie, siadałam, oglądałam ją w całości i tak dalej. No. Ogólnie śmiać mi się chciało, bo w tym samym czasie, kiedy ja zaczęłam oglądać, zaczął to oglądać Balin, a w żaden sposób się ze sobą nie konsultowaliśmy w tej sprawie. A więc ogólnie było to yy, dość śmiechowe. No, no ale oglądam tą ostatnią część. Tak właśnie doszłam do wniosków, które gdzieś tam opisałam na Facebooku. Czyli Voldy miał plan, tak? Siedem horkruksów. Ustawione, siódemka szczęśliwa liczba, wszystko miało być w porządku. To nie, Harry od małego parcia na szkło, będę se ósmym i Haci w the Voldemort. Nie ma, nie ma, nie? Harry miał po prostu parcie na szkło od małego i nic na to nie poradzisz. Czekajcie, bo oni rozkopali przejście, bo kładą tu tę kostkę brukową.
Dobra. No, więc biedny po prostu Voldemort, całego plan poszedł w pizdu. Dodatkowo nie ukrywam, że najgorsza dla mnie scena w Harrym Potterze to scena, kiedy Bellatrix uderza w rudą i pani Weasley wchodzi sobie na ławeczkę i naszą cudowną Bellatrix zabija. Po prostu ona powinna dostać, tak właśnie gadaliśmy wczoraj z Baliną, że ona powinna dostać medal. W sensie Bellatrix. Jakby zabiła rudą. Że w końcu nie musielibyśmy się męczyć. Męczyliśmy się z nią przez tyle części. I chuj. Ja nie wiem, czy to jest kwestia tej aktorki, czy... Znaczy w książce mnie tak... W książce mnie tak Winnie... W książce mnie tak Ginny nie wkurzała jak w filmie. Dlatego trzymałam kciuki za Bellatrix. Cały czas liczę na to, że jak będę oglądać ten film, to w pewnym momencie ta historia się zmieni. Ale cóż, chyba marne szanse. Ech. W ogóle Rowling zamiast tam pisać jakieś moje boje, to napisałaby dzieje Bellatrix. Myślę, że wiele osób by się skusiło. Ja bym tam po prostu była pierwsza w kolejce. Zdecydowanie. Mogłaby, a nie jakieś tam, wiecie, pierdolenie. No, ale sobie oglądam tego Harry'ego. Jeździłam sobie po tej Skandynawii. Muszę przyznać, że bardzo ładnie dodatek zrobiony. Yy, bardzo fajnie. Bardzo fajnie są osiedla porobione. Bardzo mi się to podoba. Będą pewnie jakieś live'y, więc sobie sami zobaczycie. Sami będziecie sobie mogli to ocenić. No i... Czekaj to. Ogólnie przechodzimy przez jedno z takich gorszych skrzyżowań. Idziemy tam, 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 tam. Jeszcze wam pewnie wrzucę jakieś ujęcia z kładki, bo to jest moja ulubiona kładka. Yy, jaki zimna twarz. Kina ogar. No, ale ogólnie wczoraj miałam problemy z zaśnięciem, więc swój standardowy budzik wyłączyłam. Przystawiałam sobie budzik na dwunastą trzydzieści. Budzę się o tej dwunastej trzydzieści. Widzę, że mam wiadomość na poczcie głosowej. Odsłuchuję. Ciocia Marysia. Dobra. To oddzwaniam, bo ciocia Marysia zaprasza na pierogi z jagodami. Ciocia Marysia raz w roku robi pierogi z jagodami. I są to best pierogi z jagodami, po prostu je uwielbiam. Jak nie lubię pieróg, pierogów z owocami, jak
Rozkurwie.
Jak nie lubię jagód, to pierogi z jagodami cioci Marysi jest wypas i cóż, i po prostu zawsze się idzie. No więc jak tak sobie wstałam o tej dwunastej trzydzieści, ciocia powiedziała, że mam być na drugą. Zawsze lepiej być wcześniej, bo cioci Marysi nie warto się spóźniać. Więc mówię tak, o wpół do muszę wyjść. To jest ogólnie szybki prysznic, mycie głowy, suszenie głowy, ubieranie się. I dreptam. Dreptam, dreptam. No, to tyle z takiego małego update'u z drogi. Dorzucę wam parę ujęć składki. I cóż, standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was kina. Trzymajcie się i cześć! To co, kierunek Łódź Warszawa, czy może Katowice Kraków? Gdzie wolicie?